W tej chwili jest na tyle już duża świadomość obywatelska, że osoby, które głosują, głosują również na swojego kandydata,
Dariusz Kubiak, który startował z siedemnastego miejsca, uzbierał aż trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt sześć głosów. Wyprzedził nawet jedynkę na swojej liście Antoniego Macierewicza, którego poparło o ponad osiemset osób mniej. Wśród bełchatowskich kandydatów drugi wynik uzyskała startująca również z listy PiSu Agnieszka Wysocka. Wiceprezydent miasta poparło tysiąc sześćset siedem osób. Dariusz Wata, startujący z drugiego miejsca na liście Nowoczesnej, otrzymał dziewięćset pięćdziesiąt pięć głosów.
W małych i średnich firmach. Takim przykładem jest pan Sławomir Kaźmierczak i tutaj może oddałbym głos.
osiemset dwa to wynik Grzegorza Siedleckiego z P O. Co warte podkreślenia, startujący z miejsca trzeciego na tej liście Arkadiusz Rożniatowski otrzymał dużo mniej głosów, sześćset osiemdziesiąt dziewięć. Karol Kostrzewa z listy Kukiz piętnaście, który choć zameldowany jest w Woli Mikorskiej, na spotkaniach podkreślał, że jest bełchatowianinem, uzyskał siedemset trzydzieści osiem głosów. Małgorzata Janowska, również z tej listy, startująca z drugiego miejsca, uzyskała wynik sześćset pięćdziesiąt siedem. Wśród bełchatowskich kandydatów P S L sto sześćdziesiąt pięć głosów uzyskał Szczepan Chrzęst, a sto dwadzieścia cztery Małgorzata Kubik. Jacek Osiński z Razem otrzymał sto trzydzieści siedem głosów, a Sebastian Milczarek z listy Korwin sto trzydzieści dwa.
że będę wzmocnieniem tej listy.
Największe szanse na uzyskanie mandatu poselskiego wydaje się, że ma Dariusz Kubiak z PiS.
Startuję z miejsca siedemnastego i nawiązując do pytania pani redaktor, jestem jedyną osobą z Bełchatowa, z Bełchatowskiego Prawa i Sprawiedliwości na tej liście.
Jeśli w całym dziesiątym okręgu PiS będzie miało tak wysokie poparcie jak w Bełchatowie, to może to ugrupowanie zebrać ponad połowę z dziewięciu przypadających tu mandatów.
Myślę, że to jest